Witajcie w trzeciej części, która będzie trwała pięć sekund. I wygraliśmy. Udało się wygrać. Udało się. Kto nie wierzy, kałacha zdobywamy. Przepustka mroku, awans i kałaszek. Ale to za to dużo technologii będzie chyba, tych dużo nagród. Awans mamy na przypływ adrenaliny, że szybko biegniemy w butach i lepsze czepiaki. Niestety się nie udało. Ale okej. Mm, no dobra. Udało się. Udało się. Było fajnie. Fajne, naprawdę. Gdyby nie to solo. O, przepraszam was za taką długą przerwę, ale były dużo prób, było bardzo dużo prób. Bardzo, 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 bardzo dużo prób, ale nie wyszło. Próby nie wyszły. Nie wyszło. Nie wyszło. Nie no, dobra. La la la. Go, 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 going, going, going. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Jeżeli tak, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia. Cześć.